Szanowni Państwo, pan profesor Bogusław Wolniewicz wspomniał o wieży Babel współczesnej i, i tak się stało, że mamy jej przedstawiciela, a jednocześnie polityka prawicowego z Polski Razem, Jarosława Gowina. Zapraszam pana Marka Migalskiego.
Dzień dobry, serdecznie witam i serdecznie dziękuję za zaproszenie, zwłaszcza za takie przedstawienie jako przedstawiciela um, wieży Babel, bo rzeczywiście ja jestem w tej wieży od pięciu lat um, i te doświadczenia, które mam z tych pięciu lat, nie są optymistyczne. Ja, tak jak powiedział pan Janusz Korwin-Mikke, opisałem je w książce, którą, której pierwszy egzemplarz dałem Jarosławowi Gowinowi z indywidualną dedykacją, drugi egzemplarz panu Januszowi Korwin-Mikke. Państwo jesteście pierwszym Pierwszą, pierwsze audytorium, którym to pokazuję. Ta książka jeszcze nie wyszła. To jest, tytuł to jest Parlament Antyeuropejski. Bo zaiste, zaiste, zaiste ten, ten parlament jest prounijny, ale on jest antyeuropejski. Zwrócił mi na to kiedyś uwagę Artur Dziambor, że wy nie jesteście eurosceptykami. Państwo jesteście uniosceptykami. Ja z kolei jestem uniorealistą. Właśnie dlatego i to nas trochę różni. To jest to, co, o czym mówił w swoim przemówieniu prezes Korwin-Mikke. To znaczy moja partia różni się od, od państwa partii nawet nie tyle celami, bo one są bardzo często zbieżne, ale pewnym sposobem, czy pewnym, pewną wątpliwością co do radykalizmu działań. Chociaż oczywiście w paru rzeczach się różnimy. Państwo znajdziecie w nas, w mojej partii, sojuszników do budowania tego frontu, o którym powiedział profesor Wolniewicz. Bo zaproszenie mnie tutaj jest takim wyrazem dobrej woli, dobrego obyczaju. To znaczy ja sobie bardzo cenię ten, to zaproszenie właśnie dlatego, że uważam, że tak powinno być. To znaczy liderzy partii, nie wiem jak to powiedzieć, no nie bliźniaczych, ale proszę mi pomóc, pokrewnych, jakoś, jakoś myślących podobnie, powinni zapraszać się na swoje kongresy i rozmawiać ze sobą. Rozmawiać, to znaczy nie tylko przemawiać. I ja trochę chciałbym zmienić swoje przemówienie, dlatego że miałem właśnie przemówienie, ja chciałbym z Państwem chwilę porozmawiać, nawiązując trochę do tych, do tych sformułowań, które padły przed, przed chwilą, bo Państwo znajdziecie w naszej partii, we mnie osobiście, partnera i sojusznika do tego, żeby w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim tępić i ścigać komunę.
Która tam jest obecna. Ale proszę mi wybaczyć za ten głos polemiczny, ale nie znajdziecie w nas partnera do ścigania Żydów w Unii Europejskiej. Bo jeśli ktoś na tej sali mówi o tym, że współczesna Unia Europejska to jest produkt Żydokomuny, to to jest nieprawda. E, I tym się różnimy. Pozwólcie, że powiem swoje, dlatego że e, bardzo sobie cenię to, że Państwo reagujecie na moje słowa, bo to znaczy, że jest między nami spór. E, jeśli, jeśli Państwo chcecie w Unii Europejskiej walczyć z parytetami, jak Państwo wiecie, Unia Europejska zadecydowała, przy moim i takich ludzi jak ja sprzeciwie, że w radach nadzorczych spółek giełdowych będę musiało być zarezerwowane czterdzieści procent miejsc dla kobiet. Dlatego, że podobno takie spółki przynoszą większe zyski. To Państwo we mnie znajdziecie sojusznika, żeby walczyć z takim lewactwem. Jeśli Państwo będziecie chcieli szukać w partii Jarosława Gowina sojusznika do tego, żeby walczyć z ograniczeniami prędkości do trzydziestu kilometrów na godzinę w terenie zabudowanym, to znajdziecie w nas współpracowników i partie pokrewne. Jeśli Państwo chcecie, i to wszystko jest opisane w tej książce, sojuszników do walki a, z, na przykład z, z tymi, którzy chcą nam zakazywać wędzonek, ponieważ tam jest podobno za dużo y, y, substancji smolistych, to, to czekamy na waszą współpracę. Jeśli byłem jednym z trzech europosłów, polskich europosłów, którzy zagłosowali przeciwko dyrektywie tytoniowej, która zakazuje od dwa tysiące dwudziestego roku produkcji mentoli, dlatego że ktoś zdecydował, że, że one są szkodliwe dla zdrowia. Prawdopodobnie są, ale to ja powinienem i Państwo powinniście zdecydować o tym, czy one nam szkodzą, czy nie szkodzą. Tak samo jak jazda w pasach e, i picie alkoholu. I jeśli Państwo chcecie szukać sojuszników tego szerokiego frontu, o którym powiedział pan Wolniewicz, pan profesor Wolniewicz, to my jesteśmy gotowi do zbudowania tego szerokiego frontu, dlatego że lewaków, socjalistów i etatystów w Polsce jest zbyt dużo, żebyśmy się różnili. Ale my nie możemy ukrywać różnic. I ja sobie bardzo cenię to, że zostałem zaproszony przez pana Janusza Korwina-Mikke do udziału tutaj, że państwo pozwoliliście mi wystąpić tutaj i powiedzieć swoje krytyczne uwagi wobec was. Bo zapraszać tutaj tylko tych, którzy wam będą kadzić, to potrafi każda partia. Wy zaprosiliście mnie również dlatego, że jestem z innej partii, znaczy, że mam inne poglądy. Trochę inne.
Kończąc.
Co z marihuaną?
Właśnie, co z marihuaną? Eee, to jest ta rzecz, która nas różni.
Awangarda!
My jesteśmy w tym materii bardziej konserwatywni niż, wa, niż wy, że nie chcemy, żeby nasze dzieci używały narkotyków. A wy jesteście bardziej liberalni w tej materii, czyli chcecie na to pozwolić, żeby rodzice o tym decydowali.
Bzdura!
Poczytuję sobie za zaszczyt, że rozmawiamy. Trochę oczywiście państwo jesteście w gorszej sytuacji, bo nie macie mikrofonu. Ale, ale ja jestem sam. No to szanse się wyrównują. E... Ja się niczego nie boję, nie boję się dyskusji. Jestem akurat, ja może nie jestem obdarzony specjalną inteligencją i wiedzą. E... Ale na pewno nigdy nie brakowało mi jednego odwagi. Odwagi, żeby do was przyjść, żeby z wami rozmawiać, żeby sfotografować się na waszym tle i żeby podzielać część waszych poglądów. I ostatnia rzecz. W związku z tym, że jesteśmy konkurencją polityczną, ja państwu nie mogę życzyć powodzenia w tych wyborach. Ale życzę tak i państwo mi też nie będziecie życzyć, byłoby to absurdalne. Ale życzę państwu po pierwsze zebrania podpisów, dlatego życzę wam wystąpienia w tych wyborach, znaczy prezentacji swoich poglądów, bo to jest potrzebne. Podpisujmy sobie notabene tutaj apel do, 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 do Przemka Wiplera. Przemek, rozumiem, że podpisze też listę dla Polski Razem, właśnie dlatego, żeby pokazać, że można podpisać różnym partiom, które prezentują trochę, trochę podobne poglądy. Ale tego wam życzę, żebyście wystartowali w tych wyborach. I życzę wam jeszcze jednego, żebyście mieli odwagę, a tego wam nie brakuje. Żebyście mieli determinację i tego wam też nie brakuje. I żebyście mieli pomyślunek. Z tym czasami jest troszeczkę gorzej. Nie, nie, zaraz, zaraz. W tym, jak prezentować, jak skutecznie prezentować swoje poglądy i jak dostać się najpierw do władzy ustawodawczej, a później do władzy wykonawczej. Tego państwu życzę. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, europoseł Marek Migalski.